Nie mogliśmy znaleźć informacji nigdzie, czy trzeba płacić za auto i przyczepę, a potem małe świętowanie. Nie chwaliłem się wam, ale dzisiaj mam urodziny. Dzień dobry. Poranek rześki. Taki jakieś tam delikatne opady, ale więcej w sumie słońca przechodzi, bo wieje. Bardzo wieje. E, mniej niż na Nordkapie, bo chyba takiego wiatru już nie będzie drugi raz, ale i tak tutaj na tej górce naprawdę zdrowo podwiewało. Chociaż w nocy już przy piecu na piątkę musieliśmy go zmienić na trójkę, bo było zdecydowanie za gorąco. Ale jeśli tutaj będziecie, choćby w takim terminie jak my, no to przygotujcie się, bo jest po prostu zimno. Jak już wiecie, dzisiaj Tromso, a później zaczynamy uciekać w kierunku Szwecji. Najpierw gdzieś tam za Tromso jakieś sto do stu dwudziestu kilometrów powinniśmy znaleźć nocleg, a później Kiruna, z tego co pamiętam chyba nazwa nie przekręciłem. No i dalej kolejne miejscowości, które będą już nas kierowały na południe Szwecji, docelowo, żeby dojechać do promu. Rzućcie jeszcze okiem na miejscóweczkę, bo jest naprawdę bardzo fajna. Tutaj zresztą przyjeżdża trochę ludzi, yy, idą sobie tutaj na tą górę, spacerują, ale w sumie nie wiem, jaka jest tego idea. Yy, Tam nie będziecie tego widzieć, odlatuje właśnie samolot, a w dole tutaj w nocy było to widać, w dzień tego teraz na pewno na GoPro nie zobaczycie, bo gdzieś tam za tymi chmurami jest schowane Tromso i tam właśnie w tej chwili zmierzamy, więc widzimy się na trasie. Z informacji, jakie udało nam się znaleźć, najtańszy płatny parking, to prawda, jest pod stadionem w Tromso. Tak to wygląda. Tam jakieś lampy, może jakiś trening chłopaki mają. piętnaście koron za godzinę od ósmej do siedemnastej, później dziesięć koron. Płatność jest tylko możliwa przez aplikację, nie ma tutaj żadnego parkometru. Nie mogliśmy znaleźć informacji nigdzie, czy trzeba płacić za auto i przyczepę, ale no, posiłkuję się przepisami w kraju naszym. Myślę, że gdzieś tam z Europą mamy trochę wspólnego. No to tutaj jest płatność zawsze za pojazdy z silnikiem, po prostu. A przyczepa, jak wiemy, silnika nie ma, więc zapłaciliśmy tylko za auto. Miejmy nadzieję, że mandatu żadnego nie będzie.
Fajne to, że w aplikacji można sobie ten czas przedłużać, więc na razie wzięliśmy dwie godzinki. Tutaj z buta, że tak powiem, do centrum Tromso jest jakieś dziesięć piętnaście minut, więc będziemy sobie pomalutku zmierzać właśnie w tamtą stronę. Zobaczymy, czy coś ciekawego jest i co warto odwiedzić, a później przeniesiemy się z tego parkingu na drugą już stronę pod y, tą kolejkę, ale zobaczymy, czy będziemy wjeżdżać, czy będziemy wchodzić. Wszystko zależy od pogody i od warunków. A tam po drugiej stronie, e, niedaleko tej kolejki, e, można powiedzieć, że przy stoku jest bezpłatny parking i tam zamierzamy się zatrzymać. No to ruszajcie razem z nami na wycieczkę i widzimy się w kolejnych ujęciach. No i jesteśmy na, można powiedzieć, ścisłym deptaku. Tutaj przy samej wodzie. Tak to wygląda, już wam pokazuję. Obrócę wam kamerę, bo ja już zmarznięty. Z nosa leci. Tak to sobie wygląda. Tutaj jakieś łodzie chyba ratunkowe, czy nie wiem, Straży Przybrzeżnej, czegokolwiek. Tam w oddali most i tam też widać, nie wiem, czy go będziecie widzieć na GoPro, ale taki kościół, e, który jest. I tutaj na wprost was, tam do góry właśnie ta słynna kolejka, która tutaj sobie wjeżdża. Więc pospacerujcie razem z nami dalej i zobaczmy, co ciekawego uda się zobaczyć. No to przyszliśmy sobie na wodę, drożdżóweczkę chyba taką z budyniem. Zobaczymy, co z tym będzie. Tutaj macie brownie, jeszcze kanapeczka i czekamy na kafe latte. Bardzo fajna piekarnia z, połączona z restauracją, taką kawiarnią. Co chcecie, śniadanka, lunche. Tutaj możecie zjeść. A tak prezentuje się w środku. Potem pokażemy wam z zewnątrz. Vervet Bakery przy samym deptaku, przy samym e, morzu.
Jeśli macie ochotę i będziecie w Tromso, to możemy Wam gorąco i serdecznie to miejsce polecić. Teraz jeszcze idziemy tutaj się przejść koło jakiejś małej kapliczki i będziemy kierować się już w stronę naszego parkingu, a później już w stronę wzgórza, dzięki któremu, mamy nadzieję, zobaczymy piękną panoramę tego miasta. No i jesteśmy. Byliśmy również na zakupach, kupiliśmy magnesy. Takie Wam pokażę, co żeśmy dostali. Ładnie widać, o teraz zorze i całe Tromso z góry. Tam zaraz będziemy zresztą zmierzać. Pogoda się poprawiła znacząco. Coraz więcej słońca. No więc zapraszamy Was na dalszą część naszych przygód. A tak właśnie ten kościół wygląda od strony wejścia. Wróciliśmy, moi drodzy. Nie ma żadnej karteczki, czyli wszystko w porządku. Muszę tylko wyłączyć naszą aplikację parkingową. No i będziemy mieć w sumie z głowy. Yy, brakuje nam trzynastu minut, czyli w dwie godziny de facto, poczekajcie, sobie zrobię stop parking. Jest. Zaraz wam powiem, ile nam pobrało. Parking zakończony. Yy, trzydzieści jeden piętnaście koron, dokładnie tyle pobrało za ten parking. I teraz pootwieram sobie tutaj wszystkie zamki i będziemy ruszać dalej na drugą stronę Tromso. Jeśli chodzi o ten parking, go polecamy. Jak widzicie, dwie godziny, żeby przejść tutaj ten deptak, plus ewentualnie wypić sobie jakąś kawkę i zjeść ciacho, w zupełności wystarcza. Tutaj na pewno brakuje, tak jak sobie idziemy i rozmawiamy, takiego klimatu, może bardziej, nie wiem, zimowego, w sensie, wiecie, śnieg, jakiś taki przyjemny mróz. Teraz po prostu miasteczko bardzo ładne, ale nie robi ono aż tak wielkiego wrażenia. Zobaczymy, jak będzie po drugiej stronie. Jesteśmy, moi drodzy, na parkingu pod y, tą kolejką, ale dzisiaj ze względu na wiatr jest zamknięta. Moglibyśmy iść tam spokojnie sobie, że tak powiem, z buta, tysiąc dwieście coś schodków. Jak wiecie, w Bieszczadach nie ma problemów, lubimy chodzić, ale jest tutaj inny problem. Godzina parkingu w tym miejscu y, razem z przyczepą kosztowałaby nas, bo poszliśmy zapytać, jest to jak gdyby ich prywatny parking, kosztuje siedemdziesiąt koron za godzinę. Wejście to na pewno no, z dwie, zejście na pewno krócej, ale łącznie zrobi nam się tutaj, nie wiem, Ponad pięćset koron, jakby nie patrzeć, więc nie chcemy tego płacić. Tutaj na dole jest jakiś parking, ale w sumie zamknięty, bo zasłonięte są te szlabany. Tam było można stać cztery godziny bezpłatnie, ale nie możemy tam wjechać. Najbliższy parking stąd znowu bezpłatny jest właśnie pod tym stokiem, na który mieliśmy jechać, ale tam byliśmy i tam jest osiem kilometrów tutaj, plus jeszcze wejście do góry. No powiem szczerze, że troszeczkę nam się odechciewa. Zresztą z drugiej strony jak byliśmy, widzieliśmy Tromso nocą, <laughs> więc można powiedzieć, że mamy Tromso z góry zaliczone. No i odpuszczamy to miejsce. Gdyby można to było wjechać tą kolejką i załatwić to w miarę sprawnie, to pewnie byśmy się zdecydowali, a tak wydawać kupę pieniędzy tylko po to, żeby zrobić kilka zdjęć, no nie czujemy tego. Więc idziemy dalej, kierujemy się w stronę południa, w stronę Szwecji, więc zapraszamy Was na dalszą część tej wyprawy. Prawie jesteśmy już na miejscu, znaczy na naszym noclegu, który planujemy. Zobaczymy zresztą, jak on będzie wyglądał. Teraz stanęliśmy tam, za tą ciężarówką widać kawałek przyczepy pod sklepem, bo pójdziemy sobie na małe zakupy. Tutaj gdzieś miał być możliwość zlania toalety i szarej wody, więc idziemy szukać, bo nie chcieliśmy tutaj wjeżdżać, bo jest tyle kamperów, że po prostu masakra. Nie wiem, czy jakiś zlot tutaj mają, czy cokolwiek, ale zobaczcie sobie sami, pełno. W ogóle tutaj pomimo tego, tej niskiej temperatury, wszyscy mają powystawiane krzesełka, stoliki, no są przygotowani na takie naprawdę mocne biwakowanie. I dużo, dużo kamperów. Widać, że wszystkie takie no z tej wyższej, lepszej półki. My tutaj tą naszą przyczepką to naprawdę można powiedzieć skromnie. O, tu widzicie już markiza rozsunięta. Tam na dole tak samo. Także dzieje się tutaj sporo. Nie wiemy, czym jest spowodowane to wydarzenie, ale teraz najważniejsze dla nas to znaleźć możliwość wylania toalety i szarej wody, więc ruszajcie razem z nami.
Znaleźliśmy miejsce, za chwilę Wam je pokażemy. Jak podjedziemy już tam przyczepą, tylko teraz idziemy właśnie sobie przejść, żeby zobaczyć, jak dokładnie tutaj wjechać. Nie wiem, może jest jakiś zlot tutaj, tu jest taki bardzo duży serwis i sklep w ogóle kamperowy. Lian się nazywa. No co byście nie chcieli, to tutaj do karawaningu znajdziecie. Patrzyliśmy tak mniej więcej na ceny kamperów, bo jest tutaj mnóstwo ich wystawionych, tak jak i przyczep. No spore, spore ceny. Tu sobie zobaczcie, na przykład dwa dwadzieścia trzy, czyli tegoroczny model, milion sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy koron. Patrzyliśmy na taką przyczepę nawet z dwa tysiące dwunastego roku. No jakiś nie super stan. Wychodzi sto dwadzieścia tysięcy złotych w przeliczeniu na złotówki. Także uff, aż po prostu zapiera dech. E, bardzo dużo, bardzo wysokie ceny. E, no ale tutaj są inne zarobki, więc też są inne ceny za tego typu przyjemności. I gdzie my też sporo już kamperków sprzedanych, więc jak będzie coś ładnego, takiego bardzo wyjątkowego, to Wam pokażemy. Jeszcze tutaj rzućcie okiem, na przykład dwa dziewiętnaście, milion pięćset czterdzieści dziewięć tysięcy koron za Hammera z dwa tysiące dziewiętnastego roku, dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć tysięcy koron za dwa tysiące szesnasty. No to pokażę Wam zaraz, jak tutaj wygląda możliwość zlania i napełnienia też zbiorników. No moi drodzy, miałem Wam pokazać to miejsce, więc pokazuję. Tutaj możecie sobie wymienić butlę z gazem, jeśli chcecie. Woda. Są dwa takie rury, ale mega fajnie, bo zobaczcie, tam jest bardzo dużo węża. Starczyło nam, żeby zatankować zarówno tamten, jak i tamten zbiornik. Tutaj macie drugi. Tutaj macie miejsce, żeby zlać sobie szarą wodę bezpośrednio z kampera. Tutaj możecie zlać sobie toaletę, bardzo czyściutko, cieplutko, nawet możliwość wylania sobie, bo tam jest na końcu rura z ciepłą wodą, jest bojlerek, także nie ma z tym problemu. No i oczywiście też toaleta, to wszystko całkowicie bezpłatnie, żadnych opłat. Tu możecie sobie zobaczyć dwie czyściutkie toalety, papier, co tylko dusza zapragnie, właśnie w tym miejscu może w Norwegii znaleźć. I takich miejsc, czy w Norwegii właśnie, czy w Szwecji, czy w Finlandii, powtórzę to, naprawdę nie brakuje. My tylko odpalamy aplikację i patrzymy, aha, dobra, tutaj po drodze będzie jeden, drugi, trzeci punkt. Wybieramy jeden z nich i nie ma żadnego problemu, żeby właśnie wylać szarą wodę, wylać toaletę i uzupełnić zapas wody czystej, też takiej, która jest od razu do picia, bo tutaj w Norwegii pije się wodę bezpośrednio z kranu, tak jak i w Szwecji, tak jak i w Finlandii. Chociaż w Norwegii pierwszy raz widzieliśmy, że jest sprzedawana też woda w takich pięciolitrowych baniakach. Dobra, koniec gadania. Biorę się za pakowanie naszych baniaków z wodą i ruszamy na miejscówkę.
No moi drodzy, dziewiętnasta osiem. Dopiero na miejscówce rozłożeni. Zeszło trochę. Za chwilę zjemy sobie <laughs> obiad, kolację, jak to u nas, a potem małe świętowanie. Nie chwaliłem się wam, ale dzisiaj mam urodziny. Nieważne, które, po prostu je mam. W ramach prezentu, jeśli możecie, zasubskrybujcie ten kanał, dajcie łapkę w górę, za którą bardzo wam dziękuję. Komentarze oczywiście jak najbardziej mile widziane. Na wszystkie na razie odpowiadamy. Także jeśli macie jakieś pytania, sprawy do nas, to dawajcie znać. A teraz tak, widok bezpośrednio. O, góra ośnieżona prawie całkowicie. Tutaj jest bardzo fajny strumyk, a zresztą przejdziemy się zaraz. Tutaj taka jakaś skała. Są jakieś takie pierdy, nie wiem, tutaj prawdopodobnie może budowali gdzieś drogę, bo jest świeżutki asfalt i stąd brali jakieś kamienie, wiecie, zrobili sobie taki, taki magazyn przy drodze. Tutaj mamy jakichś sąsiadów, możecie sobie zobaczyć. Zabiorę Was jeszcze na strumyk i chwilę sobie przynajmniej pogadamy. Zmierzamy cały czas w kierunku Kiruny w Szwecji. Mamy jeszcze jakieś trzysta kilometrów. Jutro tam na pewno zawitamy. No i później będziemy dalej jechać w dół. Dzisiaj jeszcze na pewno chciałem Wam powiedzieć, byliśmy w tym sklepie Kiwi i bardzo fajny, chyba najlepszy w Norwegii. W ogóle bardzo wszystko takie ładne, poukładane, świeże. Cenowo no jest tutaj drożej, ale są też produkty, które można znaleźć w bardzo podobnych cenach. Tutaj też gdzieś niedaleko jest jakiś taki Polar Park, gdzie można spotkać łosie, renifery i chyba nawet niedźwiedzie polarne. Ale zobaczymy to jutro. Wjedziemy tam, bo chyba jest nieczynne z tego, co czytaliśmy w internecie. Pójdziemy i się przekonamy. A już jak widzicie, jest ten potok, strumyk, rzeka. Nazywajcie to jak chcecie. Woda piękna i przejrzysta. A to oznacza tylko jedno, że jest bardzo, bardzo mroźna. Dobrze, jestem bardzo głodny, więc uciekam jeść. Patrzę, czy żeby nic, nic mnie nie rozjechało. A Wam również, jeśli jecie, jeśli jecie, życzę smacznego i do zobaczenia.